Siema, demoneczko, to jest kolejny odcinek z Angry Birds 2 na tym kanale i dzisiaj w ogóle mamy nowego ptaka do zdobycia. Tutaj musimy pokonać 40 tysięcy piór. Niedługo nakarmimy naszego ptaka i sobie jakiś może poziom przejdziemy. O. I sobie zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. No i się, moi drodzy, ładuje i pięknie, moi widzowie, zaczynamy. Lecimy. I tak, pięknie. Pięknie tu rozbijemy ich. I tu tak. Polecimy sobie. Pięknie nam idzie. Tak. I tak pięknie, moi drodzy widzowie. Łatwo. I teraz tak. Zburzymy te dwie budowle naraz. Zburzymy. Teraz tak. Żeby to wszystko zniszczyć. I teraz tak. Moi widzowie, pięknie nam poszło, bo to wygraliśmy. Tak się, moi drodzy, wygrywa. Tutaj pięknie, stylowo. I fajnie. Odbierzemy sobie nagrodę może za to. 15 gemów się zawsze trzyma. I teraz spróbujemy tutaj meczyk na arence sobie rozegrać.
Tutaj nie grałem nic. I tutaj awansowaliśmy. I tutaj z kim nam się przyda zmierzyć, a z takim sobie graczem, który nawet nie ma pełnego składu. Myślę, że to spokojnie tutaj wygramy. Może tak spróbujemy. Tak. Tak. I zobaczymy, czy coś ten zdziała, nie zdziałał. Ha, pięknie, moi drodzy, wygraliśmy to prawie. I tak. Pięknie, moi drodzy widzowie, pięknie nam to idzie. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz tutaj się pięknie tutaj to się rozwali pięknie. Teraz, moi drodzy, taki ruch i na końcu, żeby wygrana była piękniejsza, taki ruch. No i moi drodzy, w tym momencie już w zasadzie wygraliśmy. Mamy pióra nowe i w ogóle ciekawe, czy uda nam się odblokować tego nowego ptaka. Odblokować. Dobra, moi drodzy widzowie, zagramy sobie może już ostatni meczyk na ten film.
I zobaczymy, jak tam pójdzie. W ogóle piszcie, co sądzicie na temat tego nowego ptaka w tej grze. Bo jestem też ciekawy waszych opinii tutaj. I tego wiecie, tego co doszedł do gry w ostatniej aktualizacji. No tutaj przeciwnik zły nie jest. Zobaczymy, czy coś to zdziała. Chyba za nisko dałem, albo i nie. Wiecie co? Sobie damy może tak. I boom. W pięknym stylu. Tutaj. Na razie cały czas idziemy tak dosyć łeb w łeb. I coś takiego. Tak. Moi drodzy, teraz z tym zaatakujemy go. I tak. No i moi drodzy, tutaj naprawdę bardzo dobrze nam idzie. Chociaż on, powiem wam szczerze, jest dobry chyba, bo wygrywa. I moi drodzy, decydujący ruch. Czy to wygramy? Czy to wygramy? O, nie wygraliśmy tego. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia. Cześć!